Kolejny rok za nami. Bogatszy o nowe doświadczenia, ruszaj w nowy etap. Przestań porównywać się do innych, bo każdy zaczyna z innego miejsca. Tylko ty wiesz, ile wysiłku włożyłeś w swoje osiągnięcia, ile wysiłku włożyłeś w ten rok. Więc doceń się za to. Bo aby wygrać rok, trzeba wygrać miesiąc. Aby wygrać miesiąc, trzeba wygrać tydzień. Żeby wygrać tydzień, trzeba wygrać dzień. I żeby wygrać dzień, trzeba wygrać każdą godzinę. Więc szanuj swój czas, szanuj swoją każdą godzinę życia. Czego Ci życzyć? Nie życzę Ci ciągłego wiatru w plecy, bo wtedy nie nabierzesz siły. Potrzeba czasem pójść pod wiatr, aby wzmocnić się. Nie życzę Ci też nieustannego słońca, bo spalisz się w nim. Potrzebny do wzrostu jest także deszcz. Życzę Ci, abyś miał takie warunki, które pozwolą Ci wzrastać i rozkwitać. Wspaniałego nowego roku, kochani.